Witamy wszystkich serdecznie z gorącej Hiszpanii. Musimy Wam się do czegoś przyznać, ponieważ my, ja i Michał zajmujemy się fanpage'em, a nie było nas przez pewien czas. To było na fanpage'u cicho, ale postanowiliśmy Wam to zrekompensować i dlatego teraz mamy dla Was coś specjalnego. Obczajcie to, że wszyscy w Hiszpanii mówią tylko o ParanØi. Wow!
Hola chicos. <laughs> Aquí María, mi amiga y Sandra. Pozdrawiam fanów
ParanØi i kocham Impro.
Impro.
Desde España, retransmitiendo María de Málaga, María de Córdoba. Kocham fanów ParanØi.
Hola, soy José Rafa y desde España, kocham fanów ParanØi.
Hola, me llamo Antonio, kocham fanów ParanØi.
Hola, mi nombre es Juan Antonio, desde España, kocham fanów ParanØi.
Kocham fanów ParanØi.
Jak ładnie.